Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, jest ze mną Madzia.
Jestem, dzień dobry.
A to jest kolejny odcinek z Green Hella.
Tak, i mamy taką piękną pogodę dzisiaj.
Naszego piekła na ziemi.
<laughs> Dosłownie. Jest tu coś ten? O.
Ja sobie bidonik napełnię.
Ja nie mam bidonku.
Trzeba będzie gdzieś znaleźć.
Ja będę piła to, co znajdę po drodze.
Dobrze. I słuchajcie, plan jest na dzisiaj taki, idziemy do, już do Lambdy dwa. My jesteśmy w sumie no, w miarę najedzeni, w miarę wszystko. Ja wiem tylko tyle, żeby nie gotować yy, żółtych żab.
Tak, Wojtek się nauczył.
Tak, o dwa kraby. Dobra, jednego mam. Gdzie jest ten drugi?
I żaba cię ścigała.
Trzeci jest. Chodź tu, kurde!
Co to to... Po... Dobra, poluj. A czy nie mówiłam, że zawsze tak jest?
Czekaj, czekaj.
Wojtek, chodź idziemy.
No ty kurde!
Nie, polowanie, nie, tamto.
Czekaj, krab!
O, ptasie gniazdo wezmę.
No co za dziad!
Te jajka mam, zrobimy jajecznicę?
E, wydaje mi się chyba, że się da. No co za gówno, nie mogę go...
A i to są te duże kamienie, co ci mówią, że trzeba pamiętać. Dobrze. O, i widzę, jest grzyb ten z tym. Narosł.
No to możesz go tam... Super! E, przez pół dżungli goniłem kraba, nie mogłem go dziabnąć w ogóle. Nie czaję tej gry.
No, pff.
Oh, coraz bardziej tej gry nie czaję. No ale cóż. Mam, jed mam, mam, jednego, mam jednego krabika, więc można go jeszcze usmażyć.
Cześć, już cię znalazłam przynajmniej. A ja co mam właściwie? Mm, do jedzonka. Bananów mam bardzo dużo. O, sobie pokładam.
No banany to tutaj akurat rosną, więc...
A w ogóle ja mam ser w puszce.
O!
No, znalazłam gdzieś i sobie tyrtolę przy sobie.
Serek w puszce.
Aha, ty tego kraba robisz. Aha, tu mięso było zepsute ostatnio, no tak.
Tak, tak, tam jest wyrzucone.
<laughs> Żabka.
Dobra. Bananowiec nam rośnie, nawodnienie, nawóz. A nawodnienie ono widzę jest, ale nie wiem za bardzo co dać jako nawóz. Wiesz może co?
Banana?
Się daje? A czekaj, ja przetworzę węgiel drzewny, co mi to da? Popiół z ogniska. Może popiołem?
Ja wiem. Ja, słuchaj, ostatnio swoje kwiatki ponawoziłam fusami po kawie.
Nie.
I powiem ci, że ładnie rosną.
Też, też podobno tak się robi, no.
Nie mamy kawy.
Dobra. Okej, krabik się gotuje. Jeszcze tutaj nam dołożę, żeby nam nie zgasło, jak nas nie będzie.
To my planujemy tu wrócić, tak?
Eee, czekaj. No jak zbadamy tą lambdę, zobaczymy, tylko ja zobaczę jeszcze, która jest godzina.
Jestem ciekawa w ogóle, gdzie nasz ten... Gdzieś ty poszedł spać?
trzynasta jest, dobra, to idealnie jest.
No trzynasta. To na zegarku nie mogłeś sprawdzić, tylko się kłaść do łóżka?
A faktycznie.
<laughs>
Dobra, niewa nieważne, nieważne, nieważne. Dobra, chcesz zjeść tego kraba?
Mm, a ile ty masz tego białka?
Yy, jedną trzecią?
A, to masz więcej niż ja. Ja mam takie jedną piątą.
No to zjedz.
Chodź, krabik. A, zjedz. No, osiemnaście białka dostałam.
Ja się jeszcze napiję wody.
E, nie, to chciałam, chciałam to.
Jestem full nawodniony, full węglowodanów, full tłuszczy.
No, jest już lepiej.
Nie mam tylko białka, znaczy jedną trzecią. Dobra, idziemy do lambdy dwa.
Tłuszczy też nie mam. Którędy?
E, za mną.
Ja tym razem w ogóle nie orientuję się w terenie, nie wiem dlaczego, ale mam z tym jakiś dzisiaj problem. Znaczy z tym, mm, dzisiaj, z lokacją tą.
O, kolejny krab. O, a ten, ten się kurna złapał.
Do kieszeni z nimi chodź.
O, o, tu jest ta
Co wziąć?
Moliera. Możesz wziąć.
A gdzie moje te, czekaj. Maczuga mi się ten... Ej, przecież ja ostatnio miałam maczugę, gdzie ona jest?
Pewnie się gra nie zapisała. <laughs>
Nie, podejrzewam, że ona była już na zepsuciu i zepsułam całkiem.
No może.
Nie, bo nic nie mam pod tymi. No to nic. Zrobisz mi włócznię? Dam ci owocka.
Hmm.
Właśnie znalazłam.
Mogę ci zrobić, tylko nie mamy tego e, długiego kija.
Czego?
Trzeba tutaj chyba drzewo ściąć.
A w obozie leżał.
Wiem, widziałem właśnie.
Jezu, tylko żeśmy wyszli, już pada. A wiesz co, siekiery też nie mam, możesz mi też zrobić. Wiesz, że jak to chciałeś, to obrosło w bluszcz?
To prawda?
Tak.
Okej.
A ty, Wojtek, to ty umiesz ładnie robić takie rzeczy, ja nie umiem.
Ale czekaj, czy da się zrobić jakąś lepszą tą włócznię? Z jakimś kamieniem czy z czymś? Czekaj, ja tu mam ostrze w ekwipunku.
A ja w sumie nie wiem. A, kija nie wezmę, czekaj. A ja...
Kamienne ostrze, dodaję i nic się nie dzieje.
Patrzcie, ja mam jakieś kamienie.
A czekaj, tam może liany. O, kamienna włócznia.
A ja mam obsydiany, jak ja bym ci obsydiany dała?
Trzymaj kamienną włócznię. Ale dlaczego wytrzymałość czterdzieści osiem?
To się nie patrz na nią.
Dziwne.
Dobra, w sumie włócznia mi wystarczy, bo to chyba, że toporek chcesz mi bardzo zrobić, bo ja tam w sumie średnio.
Dobra, czekaj. Yy, mogę spróbować zrobić, tylko czekaj, ja sobie też zrobię tą lepszą.
A czekaj, a ja ci wyrzucę. Masz obsydianowy kamień, spróbuj na tym zrobić.
Nie, to, to nie przejdzie.
Dlaczego? Obsydian jest twardszy od kamienia.
No aż cze... No ale to czekaj. E, e, moment, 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 lina.
Weź to.
No, co jest? No, hej, słaba włócznia. A, potrzebuję jeszcze jednego patyka, dobra, nieważne.
Dać ci kika?
E, jakbyś miała długiego kija?
A długiego to ja nie mam, ale mogę ci znaleźć.
Obsydianowy kamień. Mam jeden. A, ty mi rzuciłaś.
Mogę ci jeszcze dać. Masz.
Jak zmie... Dwa? Nie, połączenie dwóch nam nic nie da. Co się... Co się stało?
Co? Kijem ci przewaliłam długim?
Ej, ten kijek jest budgie budgie.
Mm.
Dobra, czekaj, to ja sobie też zrobię tą kamienną włócznię i będziemy szli dalej, bo szkoda czasu.
Dobrze, to ty tam se się roz rozglądaj z tym, ja tu się rozejrzę, czy nie ma coś do jedzonka.
Dobra.
W sensie, czy wiesz, czy mięsko jakie nie przypełzło.
No dobra, okej. Mam kamienną włócznię.
I czekaj, ja sobie może zjem, o, trochę orzechów, to będzie tłuszczyk, tu będą węglowodany.
O, może posprzątam.
Powinna być gdzieś kłoda na górę.
Dobra. Czekaj, bo jeszcze widziałam, grzyb mi się jeden zepsuł.
O, kokos.
I sobie to jedno zjem. O. I jak ja się teraz prezentuję?
Pumba!
Pięknie. Co?
Pumba!
Usłyszałam puma i myślę, matko, jeszcze dobrze nie wyszliśmy.
Timon. Idziesz?
Idę, idę.
Idziesz.
Już jestem za tobą.
Ja czy złapę pijawę?
Pff.
Nie. Niebezpiecznie.
Masz dziwne potrzeby.
Nie, bo z reguły jest tak, że wiesz, jak łazisz po tym kurde wodzie, to z reguły jakąś pijawę złapiesz. Dobra, mam owocki.
Ja mam wrażenie, że ten, że więcej jednak po krzaczorach jak się szlajasz.
To, to jest randomowe, mam wrażenie.
To jak kleszcze.
Randomowe totalnie. Raz jest, raz nie ma.
Oj, od czasu do czasu...
Dobra.
O, orzeszki spadły!
Dobra, to zbieraj.
Orzeszka.
I tutaj jest wejście na górę.
Orzeszek.
Okay, jeszcze raz wezmę sobie liany.
Ja chyba mam sporo. A tu mi orzeszki spadną, jak mnie zobaczą? Oczywiście.
O, faktycznie leży.
Orzeszki spadają na mój widok. Ja będę chciał, to ci dam.
Dobra.
Chyba że ja wcześniej zjem.
Chyba że.
A co tam?
Tak, i tam na górę, i tam będziemy mieli wspinaczkę.
Aha, a, już pamiętam, tak. I tam siedziały te, te obdartusy i śpiewały.
No, tam po drugiej stronie.
Ciekawe, czy jeszcze siedzą.
Możemy zobaczyć. O, żółte grzybki. Nielepsze na energię.
A bierz, bierz, te żółte lubisz.
Tak, one, one dużo energii nawet dają.
Ja lubię te z pajęczyną.
A na surowe jesz?
Nie, ja do zupy ci wkładam. Masz rosół?
Aha.
<laughs>
Mhm. Nie ma ich.
A, szkoda. Ja już przyzwyczaiłem się do ich piosenków. No i przodem idzie.
Dobra, zobaczmy, co jest w Lambdzie dwa. Bardzo jestem ciekaw.
Czekaj, ja nie mogę na tą kłodę wleźć. Dobra, jestem.
Domyślam się, że animacji wspinaczki pewnie nie będzie.
A, bo ty tutaj masz.
Mm. To jest.
O, a co tam ma?
Wiesz co? Ja mam w ogóle wrażenie, że my tu będziemy mieli część mapy kolejnej.
Tak?
Tak mi się wydaje, bo... Jakieś ruiny.
E, a to nie jest to obozowisko, pamiętasz, co ona do nich przyszła i tutaj sobie prezenty dawali?
Nie, chyba nie.
Czekaj, mam nowy dialog, coś się pogadać.
O nie, tu znowu będzie jakiś wymaga mały...
Mia, I found the Lambda location, and it looks nothing like our tent.
O Jezu, znowu jakiś rytualny kocioł.
Ale tu masz rzeczy, są.
No zaraz zobaczymy.
Yeah, it looks like a place of worship. Where the Yabahuaca imbibe ayahuasca.
Miejsce kultu.
Look, the map pointed to this place. Maybe if you find its owner, you'll learn how to get out of there. You just have to keep going.
I don't know if I can make it. And it took me so long to get here.
Tyle odcinków.
You can make it. I'm here with you, aren't I? And I'll be with you every step of the way. Just stay strong for me.
I will. I promise.
Czemu ja nic nie mogę położyć tu?
Bo to potrzeba małe kamienie, znaczy małe patyki.
To się, nie mogę przerobić tych swoich?
Możesz to dłużej, jeżeli masz.
To jest przetwórz, tak?
Mhm.
No, miałam dużo.
Tylko wiesz co, pytanie jest teraz takie, zbliża się noc. Um, robimy jakieś łoże?
No wypadałoby raczej, no co, co będziemy tu siedzieć po nocy?
Mm, to czekaj, to już zaraz zrobimy, tylko to jest łości bananowca, chyba palmowa.
Wojtek, żar z dupy potrzebny.
To, to wiesz co, czekaj, najpierw się prześpimy, bo to i tak nam może zgasnąć, jeżeli teraz rozpalimy. Tutaj są liście palmowe.
Palmowe czy bananowe? Skąd robiłeś palmowe?
Palmowe.
To ty tłucz, bo ja nie mam. Ale ja ci za to poponoszę. O, grzmi.
Mhm.
A miseczki wszystkie w domu zostały.
I tu w ogóle jakaś... Magda, tu jest jedno łóżko. W jaskini.
To idź spać do jaskini, ja śpię tu.
A masz już zrobione?
Tak.
Dobra, to lecimy. Teraz zauważyłem, że tu jest jaskinia.
Zaraz tam wejdziemy. Przynajmniej ja wejdę, bo nie widziałam.
Tylko pamiętaj, do szóstej.
Przez to twoje do szóstej ostatnio sama o szóstej się obudziłam, już nie spałam tak.
No widzisz. Zresztą i tak musimy poczekać, aż przestanie padać, bo inaczej to z ogniskiem to bez sensu.
O matko, no tak.
Dobra. O, nie pada. Mamy dialog jakiś? Nie.
Gdzie ty masz tą jaskinię swoją?
No tam jest. Tam jest jakaś miska, miska kokosowa.
Boże, z jakimiś kościami tu spałeś, panie.
I tak dalej.
Te kości może wezmę, się przydadzą, jakbyś sobie glistę chciał wyjąć czy coś.
No trudno, kości z, kości złości.
Czekaj, ja się może pooglądam. Tu na ziemi spała, nie wiem, co mnie, do mnie się przypałętało. E, czyste nóżki. Dobra.
No nie pada, turb żera.
Dobra.
Już? I co tam pokazuje, że chce?
Mm. Krawki, bani, coś tam i psychotrie.
No to to samo co ostatnio, to jeszcze raz robimy ten?
Obsydianowe ostrze, kwiat lilii wodnej.
To czekaj, psychotria ja gdzie tu widziała?
A ten bani coś tam, to co to było?
Na drzewie taka liana.
Dobra, no to i tak musimy pójść chyba dalej.
Nie wiem, czy dalej, ale...
Bo tutaj nie ma, bo tutaj nie ma, wiesz co, tych takich drzew, tutaj są wszystko, są te bambusy.
Bambusy. No to dobra, to chodź dalej, zobaczymy. Co już mnie opełzło?
O, mnie też.
A wstałam rano i była poranna toaleta, no. Przeglądanie.
Jawa. Ale jedna.
U mnie też tylko jedna.
Oj, kichę zaraz.
Ta cała... Znowu? Co ty za odcinek kichasz?
<coughs> Dziękuję.
Na zdrowie. O, mamy tukana na obiad.
Tukana na obiad.
E... O, i papugę widzę na obiad.
O, tu jest, patrz, no, tu będzie kolejne przejście, Madzia.
Kartograf, dobrze.
Bo tu jest ta, ta ściana zamknięta.
Idę już do ciebie. To musimy zrobić znowu tą miksturę w takim razie. Psychotria to były takie czerwone jagódki małe, wiesz?
No to wiem, ale tam, y, a to co ten, to było z drzewa, tylko że wiesz co, tutaj nie... O, mam kolejnego tukana.
Jeszcze?
E, tylko że wiesz co, tutaj niestety nie ma drzew takich, żebyśmy mogli to zdobyć.
Może gdzie na jakiejś skale?
Także tu jest lipa. Więc ja nie wiem, czy nie będziemy, wiesz co, e, musieli się tam cofnąć delikatnie.
Do domu?
Znaczy, czy ja wiem, czy do domu tam wystarczy, żebyśmy zeszli chyba tym, tym. Bo tam były drzewa, więc może nam się uda to znaleźć. A czekaj, a ja nie mam psychotrii czasem? Liść molinery?
I ja miałam, ale szlak trafił z tego, co widzę.
Nie, nie mam.
U siebie.
Tu jest też molinery.
Chodź, tu są te drzewa.
Mamy psychotria. Czekaj.
O, czekaj, a jak stanę sobie bardziej tu?
Dobra.
Można spaść? Dobra, ja może nie będę próbować.
Nie, wiesz co, tu się chyba nie da spaść. Tu chyba po prostu trzeba zejść na dół.
Może też nie próbuj.
Bo jest zawsze jakiś ekran ładowania.
No dobra. Czekaj, ja chcę zobaczyć tylko. Jak zwykle białko za mało. W ogóle gdzieś taki bajer na dole pada na górze, nie?
Aha. No właśnie.
<laughs>
Lina. Liana.
Liana to.
To były takie... To, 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 co jest nam potrzebne, to były takie kwiatki jakby obrastające drzewo, jeżeli dobrze pamiętam.
No, co coś ten deseń. Czekaj, ja sobie tu zejdę.
A psychotria, no to ty tam wiesz, co tam jest.
No właśnie szukam.
Ja wiem, gdzie to było u nas za domem. Nie polezł w jakieś nie wiadomo gdzie i szukaj.
Okej, to te kwiatki to były na takich większych drzewach, jeżeli dobrze pamiętam.
Jezu, przebiegłeś się, myślałem, że to dzikus.
<laughs> Tak dziki jeszcze nie jestem.
O, jeszcze?
Jeszcze. Lina, liana, liana. O, czekaj, tu jest takie duże, grube drzewo, może tu będzie.
A może nie chcę spróbować. No bo to było na takich grubaśnych.
O, mam!
Masz?
Beni, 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 no.
No zbieraj tego ile bądź.
A ta psychotria to co mówiłaś, że co to jest?
To jest taki krzaczek i on ma takie czerwone te jagódki jakby.
Krzaczek z jagódkami. Dlaczego ja mam wrażenie, że zaraz mnie coś zeżre tutaj?
O, ja już nie mam wrażenia, bo miałam przykre wrażenie, że się zgubiłam od ciebie, a jak ja się zgubię, to ja nie wiem, którędy do domu.
E, mamy dialog.
Tak? To ty masz dialog.
Mhm. Wejście jest zablokowane.
Papugę zostawiłeś ty.
E, ale ja chyba już nie podniosę papugi.
To porządek zrób. Czekaj, to nie to było?
No, w sumie.
Wojtek, ono tutaj dziabnij, ale to chyba nie to.
Nie, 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 to, był, to było takie drzewo z korzeniem.
Krzaczek, nie drzewo.
Znaczy krzaczek, tak, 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 ale to, nie, to na pewno nie było to.
Iguana przede mną ucieka. Tytoń znalazłam.
Nie wiem, nie widzę tej psychotrii.
Koło domu była. Zaraz będzie, że ja gdzieś minęłam i jej nie widziałam i się będą ze mnie śmieli.
Pewnie tak będzie.
Dzięki.
Zawsze tak jest.
E, to nie to.
No tak, i mamy teraz zadanie. Znaczy ja mam przynajmniej, żeby przygotować i wypić kolejną tą.
Co?
A co to jest to? Żywica.
Gdzie ty jesteś? A, tu jesteś, bo ja się zgubiłam.
Pierwszy raz widzę żywicę.
Patrz, jakie ładne te. O, i znalazłam to twoje pnącze, B B B, coś tam sobie... Aha, nie mam miejsca w plecaku.
No, no, no. O, czekaj, są bambusy. E, Boże, bambusy, banany.
Ale mam za to jasno-zielone grzybki.
Czekaj, ja sobie w ogóle zjem...
O, i mam tą molierę.
O Jezu, ile ja mam żarcia. Dobra, zjem to, zjem żółte grzybki.
No sobie stanę przy tobie i ja sobie zrobię ten toporek.
Aha, tu już mam zepsute owoce.
Teraz może ja bym też coś zjadła trochę.
O nie, zjadłem zepsutego owoca.
No nie, znowu.
O, nie zauważyłem.
Dobra, czekaj, bo ja... O, ja kijków nie mam, trzeba kijki zacząć zbierać. Chciałam zrobić sobie topór, a nie mam z czego nawet.
Dobra, będę znowu żygać.
Zastanawiam się, wiesz co, czy nie byłoby prościej już do domu wrócić.
No mi się też tak wydaje, no bo kurczę, tak to my chyba nie znajdziemy tej psychotry, no.
A psychotry rosła zaraz za obozem.
Przecież teoretycznie, a może, słuchaj, a może my jesteśmy na tyle głupi, że tam wszystko rosło. Tylko my tego nie zauważyliśmy, no właśnie.
No przecież przyglądaliśmy. Chociaż teoria, że głupi jesteśmy, to też się często sprawdza w naszym przypadku.
No, więc właśnie o to chodzi. No bo tutaj już jest nasz domek.
No to, to dobra, to idziemy za domek, będzie szybciej bliżej.
No, orzechy.
O, i widzisz, i pójdziemy się zapiszemy. Wszelki wypadek.
Tak, tak.
No to czekaj, jak tu jest nasz domek, to psychotria rosła tu. Gdzieś zaraz wcześniej.
No i teraz znając życie, to pewnie jej tu nie będzie. A to nie jest to?
No,
To jest to.
no takie z czerwonym, no, o to, dokładnie to.
Mam psychotrię.
No, ja się idę zapisać, a ty rób co chcesz. <laughs>
Nie, ja też. Lepiej się zapisać. Dobra, ja sobie jeszcze tutaj dziabnę wody dużo.
O, widzisz, ja też bym się napiła.
Bo odwodniony jestem po e, niebezpiecznym ogarnianiu.
A ja wezmę sobie dwie miseczki, wiesz, na wszelki wypadek. Ile ja tu jeszcze mam?
Ewentualnie, no nie, rozpalać to nie będę.
Nie, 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 nie gotujemy jeszcze.
O Jezu, co z tym żyganiem?
Oj, ty dzisiaj coś do tego akurat masz.
Wiecie co, tak jeszcze zanim nagrywaliśmy, stwierdziliśmy, że a, popatrzymy sobie w ten nasz tutaj zapis cały, co jest dobre na co, na co, nie? Wiecie co, mnie strasznie drażni jedna rzecz. Tyle rzeczy zbieraliśmy, a mamy brak jakichkolwiek informacji co, po, co do niektórych rzeczy.
Tak.
I to jest...
Tak jak na przykład spadają te orzechy, ja je podnoszę, a tu piszę, że nie, że nieznane.
Tak, nieznane, wszystko jest nieznane, nie? Więc ja tak na dobrą...
O, kokosy są nowe.
Więc ja tak na dobrą sprawę nie mam zielonego pojęcia, co, co jest na co, niestety.
A, a jak ja stuknę palmę? Nie, myślałam, że jak palmę stuknę, to mi kokos spadnie. Wiesz co, bo mi się spać chce, może byśmy się przekimali i później szli robić miksturę.
Mówisz?
No bo ja już taka, taka zmęczona.
To może dobrze, to ja się może... O Jezus, przestań żygać, chłopie!
Dobra, skoro tam narzygałeś, to ty tam śpisz, ja idę na hamak.
Jesus. Dobra, skończyło mi się żyganko, tylko że życie strasznie mi spadło.
To mi życie właśnie rośnie, jak się wysypiam.
No ja jestem strasznie głodny, więc wiesz...
Nie, to, to ja to tak średnio.
No ja nie mam wszystkiego, nawodnienia, czekaj, to wypiję wodę.
Ty idziesz spać?
E, no czekaj, bo ja muszę coś zjeść, bo umrę.
Kto? Od spania jeszcze się nie umarło.
Dobra, napiłem się. Co ja mogę tu jeszcze zjeść? Aha, zepsuty grzyb, to on się też zepsuje, dobra.
Co tam jeszcze nowego jest? O, znajdź pomoc, zbadaj spalony fragment mapy.
Idę spać.
Już idę do ciebie.
O, masz, akurat trzecia wstaniesz i ugotujesz papugę.
Tak, tylko że najpierw trzeba ognisko rozpalić.
Ale to ty...
La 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 la.
Czemu ty tego grzyba wyrzuciłeś, jak to był dobry grzyb?
Ale myślałem, że się... O, nie mam drewna.
No ja też tak średnio w drewno. Czekaj, ja te ptactwa poprzetwarzam na mięso. No to pełno tego mam. Po co mi tyle piór właściwie?
No wiesz co, właśnie ja też się zastanawiam po co mi, więc myślę, że chyba sobie darujemy te piórka.
Sobie trochę powyrzucę, ja mam czterdzieści piórów.
Bo one służą nam do robienia strzał, ale my strzały to tak średnio i tak robimy.
Ja łuk już dawno posiałam. Jak chcesz, mam suche liście, jakby były ci potrzebne.
E, zaraz zobaczymy, czy będę mieć na rozpałkę.
Dobra, to mi się przyda. Tutaj mam trzy mięska. O, to wiesz, trzy gulaszowe zrobimy.
Na pewno wiem, że będziesz musiała kije dołożyć.
Ja nie mam kij.
Aha, no to trzeba ściąć drzewo.
Ja nie mam kij. I deszcz idzie, dobrze, będzie woda.
Bo tu jest jakieś małe. Dobra, kładę to przetwórzmy. Dobra.
Nie, drugi kisio.
Hungry.
A jest jeszcze drugiego.
E, wrzucisz tego kijka jednego, a ja już rozpalę?
Już, już zbieram. Zbieram kijku i idę. O, ty jesteś tu. Wziąłem ci wodę, wypiłam przez przypadek. <laughs> Tak wrzucałam.
Pięknie. Dobra, ale mamy ognisko.
Pusto. Dobra, czekaj, bo tutaj...
E, dobra, mięso z papugi. Ja tą jedną miskę zabiorę, bo mam kraba.
Tu wrzucę.
Aha, krab jest zepsuty, no to już go nie zrobię.
Już dopiero co go ten. Dobra, czekaj, jeszcze jedno mięso tu rzucę.
Więc mogę go wywalić.
To w sumie mogę to zjeść.
I wiesz co, ja te pióra też powywalam.
Zjeść, to mogę poniszczyć. Tu zjem. To zjem.
Właściwie to wiesz co, Madzia, my trochę źle robimy. My nie wyrzucajmy ich, tylko... Ty niszczysz stosy, czy...
Jak jest zepsute, to niszczę.
No to czekaj, to ja też zepsuję to wszystko. I te pióra też zepsuję, bo w sumie, słuchajcie, nie używamy tego i tak. Dobra, popiół z ogniska.
Ja potrzebuję coś. Wody potrzebuję. To zjem. A tutaj położę. O. Idę się napić. Gdzie tu nasz przylądek pitny?
Przylądek pitny. Czekaj, wiesz co, ja może sobie wezmę trochę bananów.
Muszę trochę tych misek zaraz powyrzucać.
Halo, banany. Nie mówcie, że nie ma bananów.
Dobra, już. Już napitam. Jak zwykle białka nie mam, ale to nic nowego. Skąd ja mam kokosa?
Ja nie wiem.
Gdzieś musiałam może podnieść. Dobra, to wyrzucę.
Ty wiesz, że nie mamy ani, ani jeden banan nie wyrósł?
Tutaj jest nasz hodowlany.
Nasz hodowlany?
No, całe pięć, wiesz.
Wiesz, biegniemy tam szybko.
Gdzie ty chcesz biec szybko?
No robić miksturę.
Ja muszę się najeść, kurde, bo umrę w połowie.
No to masz, masz gulaszową, masz dwa mięsa, masz banany, czego ty jeszcze chcesz?
Czemu ty przetworzyłeś tego banana, debilu?
Jedz, jedz, jedz.
Ach, dobra.
Jedz bananka.
No, ej, krab, zniszcz.
No Wojtuś, za mamusię, za tatusia.
Już, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, banany zjadłem.
No, masz, bier zupę, bier mięso i zżeraj to wszystko i idziemy.
Się mięsko zrobiło. Weź. Weź. Wypij.
Znajdziesz sobie jakiego banana czy orzecha po drodze.
Zjedz. Zjedz. Dobra, mam wsio.
No.
Najedzony. E, nie mam tłuszczy.
To orzechy. Nie mam orzechów, zjadłam.
No nie wiem, jak będzie jakiś kokos albo coś, to wtedy ewentualnie.
Kokosa mam.
O, to daj mi tego kokosa.
To chodź tu.
Bo kokos chyba też dawał tłuszcze, jak się go zjadło. O, masz pijawkę.
No, dzięki. No to nie jedyna.
No jeszcze, jeszcze kilka, ale ja też mam chyba.
Dobra, to ja się już sama oskubię. Ja już tylko jedną miałam.
Dobra, trochę tłuszczy dało.
Wiesz, objedzony.
E, jeszcze też się przejrzał, też mam gdzieś pijawy. Pewnie na łydkach.
Hmm?
Oczywiście. A, no już zdjęłaś, dzięki.
<laughs> Samo mi się podświetliło.
Może... Mm.
A.
No dobra, to idziemy. Ale czekaj, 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 tędy. No co mnie kurde ugryzło, no ja pierdzielę. Magda, jestem zatruty, mam gorączkę, idę spać.
Ech, dobra, to my tam chyba w kolejnym odcinku pójdziemy.
E, też mi się tak wydaje, że w kolejnym odcinku pójdziemy, bo widzę, że dżungla jest absolutnie przeciwko nam dzisiaj.
Jezu, Wojtka zostajecie. Narzygałeś do łóżka i do hamaku poszedłeś?
Nie, nie żygałem.
Wcześniej żygałeś.
No to wcześniej. A to do hamaku się ten wrzuciłem?
I, idę z, idę z tobą. Nie, myślałam, że w hamaku jesteś już. Idę spać z tobą. Której wstajemy?
Uff. Y, już. Boże, co za... A tu się hajczy w tym kokosie.
Ja może zapiszę. Chodź też zapisz na wszelki wypadek.
A, to jest miska. Dobra, też zapisuję. Okej.
Czy ja potrzebuję jakiejś wody czy coś? Nie, jak zwykle białka nie mam.
Dobra, to my się chyba zrobimy tak, słuchajcie, że będziemy się już w następnym odcinku widzieć tam na miejscu.
Tak, nie będziemy was obarczać tą drogą po raz drugi.
Ehm, tak, i my się po prostu tutaj też najemy, ogarniemy i pójdziemy.
Ja jestem gotowa do drogi, to mów za siebie, kochanie.
No to nie, ja, ja będę musiał jeszcze pojeść, więc tutaj chwilę pewnie postoimy później albo przed następnym odcinkiem.
<laughs> No.
I ja się gdzieś tam przygotuję, żebyśmy ogarnęli. Dobra, to co?
Mhm.
Na dzisiaj wam dziękujemy.
Tak.
Słyszymy się oczywiście w kolejnym odcinku, gdzie ogarniemy tą psychotrię i to wszystko, więc pewnie będą znowu wizje.
Uuu.
E, także zobaczymy, jak to się będzie tam prezentować. A na dzisiaj to tyle. Była ze mną Madzia.
Byłam.
No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się, cześć i pa!
Pa, pa!